Witam Państwa we wtorek dwudziestego pierwszego lipca ze studia przy ulicy Floriańskiej. W dzisiejszych wiadomościach opowiemy o tym, ile osób dojeżdża codziennie do Gliwic do pracy. Przypomnimy o obowiązkowych szczepieniach dla zwierząt. Sprawdzimy też, jak wypadł Piast w ligowej inauguracji rozgrywek. Tomek Czoik, zapraszam. Według badań Głównego Urzędu Statystycznego do Gliwic do pracy codziennie przyjeżdża ponad dwadzieścia osiem tysięcy osób. Z takim wynikiem nasze miasto znalazło się na trzynastym miejscu zestawienia dwudziestu gmin, które mogą wykazać się największą liczbą pracowników z importu. Czołówkę rankingu gmin z największą liczbą przyjeżdżających do pracy zajmują w większości miasta wojewódzkie: Warszawa, Katowice, Kraków, Poznań i Wrocław. Największą, ale nie jedyną zieloną wyspą w regionie są Katowice, gdzie każdego dnia do pracy przyjeżdża ponad sto dwadzieścia tysięcy osób. Oprócz Gliwic poszukujących pracy intensywnie przyciągają także Bielsko-Biała, Częstochowa i Jastrzębie-Zdrój. W centrum Gliwic powstaje nowy budynek. U zbiegu ulic Mikołowskiej i Jana Pawła drugiego widoczny jest już parter pięciopiętrowego obiektu mieszkalno-usługowego. W budynku powstanie dwadzieścia pięć mieszkań. dziesięć zostanie przeznaczonych na wynajem, reszta na sprzedaż. Lokale będą dwu- i trzypokojowe o powierzchni od czterdziestu czterech do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Inwestycja ma zostać oddana do użytku w połowie dwa tysiące szesnastego roku. Każdy posiadacz czworonoga powinien pamiętać o obowiązkowych szczepieniach. Kary za niedopełnienie tego obowiązku mogą być bardzo wysokie i osiągnąć wartość nawet pięciu tysięcy złotych.
Właściciel czworonoga musi pamiętać o szczepieniach.
Właściciel psa ma takiego pieska zaszczepić raz w roku, natomiast kiedy jest to piesek młody, urodzony, to ma na to trzydzieści dni od momentu, kiedy pies ukończy trzeci miesiąc życia.
Koszt jednego szczepienia przeciwko wściekliźnie to maksymalnie kilkadziesiąt złotych. Ile jednak możemy zapłacić kary, gdyby pies nie był szczepiony?
Jeżeli pies jest nieszczepiony, to zgodnie z ustawą strażnik miejski czy policjant może nałożyć mandat karny w wysokości pięciuset złotych. Natomiast w sytuacji, kiedy sprawa trafi do sądu, grzywna może wynosić nawet pięć tysięcy złotych.
Koszty mogą wzrosnąć jeszcze bardziej.
Jeżeli doszło do ugryzienia człowieka, innego zwierzęcia, to obligatoryjnie w sytuacji, kiedy właściciel nie ma aktualnych badań przeciwko wściekliźnie dla, dla, dla danego psa, jest powiadomiony powiatowy lekarz weterynarii. Właściciel z psem się udaje na obserwację do lekarza weterynarii, czy pies nie ma wścieklizny, i strażnik miejski Może nałożyć mandat karny do pięciuset złotych, również może nałożyć mandat karny za to, że pies był bez nadzoru. Tutaj może być grzywna w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych.
Właściciel psa nie musi posiadać przy sobie aktualnego zaświadczenia o szczepieniu. W razie konieczności strażnicy pojadą z nim do domu i to tam zapoznają się z dokumentem. Posiadanie czworonoga to świetna sprawa, zwłaszcza gdy mamy dużo wolnego czasu. Jednak przyjemność to jedno, a obowiązki drugie. Pamiętajmy o nich, by uniknąć przykrych konsekwencji. Michał Czaplicki, Telewizja Imperium.
Dobry początek sezonu w wykonaniu Piasta Gliwice. Niebiesko-czerwoni pokonali Termalikę Bruk-Bet Nieciecza jeden do zera. Jedynego gola dla gospodarzy zdobył Patryk Mraz. dwudziestoośmioletni Słowak nie czuje się jednak bohaterem spotkania.
Tak, nie wiem, czy bohaterem, ja uważam za bohatera wczorajszego meczu cały Piast, całą naszą drużynę i odczucia są fajne, bo ta pierwsza kolejka zawsze, zawsze jest ważna i dążyliśmy do tego zwycięstwa i bardzo ważne trzy punkty, czyli odczucia, odczucia są super.
Turystyczny Klub Kolarski P T T K imienia Władysława Huzy w Gliwicach zaprasza na kolejną wycieczkę rowerową pod hasłem Rajd po ziemi gliwickiej. Impreza odbędzie się w niedzielę dwudziestego szóstego lipca. Trasa mierzyć będzie około sześćdziesięciu ośmiu kilometrów. Rozpocznie się na gliwickim rynku o godzinie dziewiątej i prowadzić będzie przez Pyskowice do Świbia. Powrót do Gliwic nastąpi przez Sarnów, Toszek i Dzierżno. Rowerzyści na gliwickim rynku zameldują się o godzinie szesnastej. I to wszystko w tym wydaniu wiadomości. Można nas oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom, ale także w internecie. Za chwilę prognoza pogody na środę. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.